Siema Ksardupa, mam sprawę. No ja pierdzielę, zero poszanowania dla profesji. Mam nick Xardas, ale dla ciebie jestem nekrofi... E, to znaczy nekromanta. Tak, tak właśnie, nekromanta. A teraz gadaj, czego tu? Patrzę na twój kanał i się zastanawiam, dlaczego ty masz tyle widzów, jak ty tylko tego gównianego Tadeusza wklejasz. A widzisz, mój sekret polega na niezwykłym uroku osobistym. Ta, jasne. A tak na serio? A no z tym Billem trzymam sztamę i jakoś on promuje mnie, a ja jego. Zajebiście jest. Ty, to jest zajebisty plan, też tak muszę zrobić. O mam, założę jebitne studio, jakaś zajebista, nieoryginalna nazwa by się przydała. Pomożesz? Pocałuj tam mnie w dupę, nie pomogę ci nic, bo poszanowania dla mojego zajebistego niku nie masz. Ale ty nic nie rozumiesz, pomyśl tylko. W naszym studiu zdobędziesz sławę, hajs, dziwki. Podlasie dwudziestego pierwszego wieku stanie się na ustach wszystkich. Konon, dzięki temu studiu staniemy się tacy wpływowi, że zlikwidujemy dla młodzieży całkowicie alkohol, papierosy i narkotyki. I wszystko, żeby nie było niczego. Zrozum, tutaj ważą się losy całego miasta Białegostoku. To co, piszesz się? A spierdzielaj. Ekran. No to jak do nas dołączysz, to dostaniesz takie zajebiste intro przed każdym swoim filmikiem. Lol, wchodzę w to. Chcesz jakąś nazwę? Hmm, może stwierdzenie pana Aladynów. Ta, a może twierdza Paladynów. Dziadowa nazwa, ale może być. No dobra, teraz te, trzeba tylko sprowadzić ludzi. Urządzimy jakieś zajebiste rekrutacje. Nie no co ty, koleś. Mam tyle oglądających, że nikt się nie zgłosi. No to nie chciała góra przyjść do Mahometa, no to Mahomet musi przyjść do góry. Eee, no czy, czy jakoś tak. Idę po ludzi.